Dzień doberek. Do naszej oferty dołączył Ford Focus Kombi, dwa tysiące trzynasty rok, jeden sześć diesel, sto piętnaście koni, dwieście pięćdziesiąt siedem tysięcy przebiegu. Auto było już u nas wcześniej, zostało sprzedane, odkupiliśmy je z powrotem od klienta. Auto jest naprawdę w przyzwoitym stanie jak na ten rocznik i przebieg. Cena tego auta to dziewiętnaście dziewięćset brutto. Na samochód wystawiamy fakturę V A T Marża. Serdecznie zapraszamy do zakupu. Zaraz sobie przejdziemy do wnętrza tego samochodu. Wnętrze jak na ten rok i przebieg jest naprawdę w przyzwoitym stanie, nie ma żadnych przetarć, dziur, nie jest jakoś nadmiernie zniszczone. Jak na Focusa mamy bogate wyposażenie, między innymi radio z Bluetoothem, e, AUXa, podgrzewana przednia szyba, klimatyzacja, asystent, y, pasa ruchu, asystent parkowania, czujniki parkowania przód-tył, czujnik martwego pola, rozbudowany komputer, czujnik zmierzchu, czujnik deszczu. Jak na Focusa z tego rocznika jest naprawdę przyzwoicie, jeśli chodzi o wyposażenie. A już sobie zaglądamy pod maskę tego auta. Do auta posiadamy pełną historię serwisową. Gdyby jednak mieli Państwo wątpliwości co do stanu technicznego sprzedawanego przez nas, e, samochodu, możemy odwiedzić dowolny warsztat, dowolną stację diagnostyczną, każdy serwis A S O. Nic tutaj przed Państwem nie ukrywamy, kupują Państwo u nas świadomie. Bardzo przyjemny samochód za całkiem niskie pieniądze. Zapraszamy.